Spoglądam na mapę Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej i widzę, że dziś, tak jak w poprzednich dniach, są alerty. Alerty dotyczące i upałów, i silnego deszczu z burzami. Alerty pierwszego stopnia na całe szczęście w trzystopniowej skali. Zuzanna Wirtek-Lewandowska jest z nami. Dzień dobry, Zuzo.
Dzień dobry.
Gdzie będzie niebezpiecznie, jeśli chodzi o burzę, a gdzie będzie tak gorąco, że aż Instytut musiał wydać alerty dotyczące upałów?
Uważajmy dzisiaj głównie na północy, na północnym wschodzie, na Mazurach. Niestety właśnie osoby odpoczywające na Mazurach dzisiaj warto, żeby zachowały szczególną ostrożność po południu, bo tam możliwe gwałtowne burze, do tego intensywne opady deszczu oraz silny wiatr, ale także właśnie na Podlasiu i w Małopolsce po południu tutaj w Zakopanem także może zagrzmieć. I na południu zdecydowanie cieplej, właśnie na Podkarpaciu nawet do 30 stopni, więc pamiętajmy, żeby nawadniać się, pić dużo wody i unikać słońca jakby podczas tak wysokich temperatur. Aczkolwiek pogoda dzisiaj nie do końca będzie sprawiedliwa, gdyż nad morzem takich upałów nie będzie. Nad morzem od 20 do 21 stopni, za to właśnie w górach widzimy już zupełnie inna aura, jeszcze więcej teraz błękitnego nieba i tutaj cieplej 25-26 stopni. W kolejnych dniach już na ogół będzie pochmurno deszczowo niemal w całej Polsce, ale około 25 stopni możemy spodziewać się w ciągu kolejnych dni, że termometry tyle wskażą. A już teraz zapraszam na szczegóły prognozy pogody. Spójrzmy proszę na mapy. I tak dzisiaj będą wędrowały chmury nad Polską. Jeszcze o poranku dużo rozpogodzeń, dużo słońca, ale już powoli coraz więcej chmur. Nad Polską północną będzie przemieszczał się deszczowy front atmosferyczny, który właśnie spowoduje, że tutaj na północy niebezpieczna pogoda i na Pomorzu, Kujawach i w Wielkopolsce bez burz, ale za to z opadami deszczu. I tutaj zachmurzenie duże, chłodno, 20 stopni w Kołobrzegu, 21 w Trójmieście, cieplej w głębi kraju, do 24 stopni w Poznaniu, wiatr słaby i umiarkowany. Nad morzem na ogół pochmurna oraz deszczowa aura. Na termometrach od 20 do 21 stopni, a temperatura wody będzie wahać się od 18 do 20 stopni. Na Warmii, Mazurach, Mazowszu oraz na Podlasiu większych rozpogodzeń możemy spodziewać się w Łodzi, a także w Warszawie. Ale uważajmy, bo właśnie na Mazurach oraz na Podlasiu możliwe po południu burze. Na termometrach do 27 stopni w stolicy. Natomiast na Mazurach właśnie może zagrzmieć niebezpieczna aura po południu od 20 do 22 stopni. Na Podkarpaciu, na Lubelszczyźnie i w Małopolsce tutaj także burzowo, szczególnie w Krakowie oraz w Zakopanem. Bez opadów w Kielcach i w Lublinie, ale parasole przydadzą się w Rzeszowie, tu również najcieplej, nawet 30 stopni w cieniu. Na Dolnym i Górnym Śląsku oraz na ziemi lubuskiej przejaśnień możemy spodziewać się we Wrocławiu. I tu czeka nas dzisiaj ładny dzień, będzie dość ciepło, 27 stopni. Natomiast opady deszczu w Zielonej Górze i w Gorzowie Wielkopolskim i w Katowicach. Natomiast nie powinno padać w Opolu. A więcej o pogodzie w aplikacji Pogoda Interia. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.